Gdzie ten Mikołaj? Gdzie? O, idzie Mikołaj, zobacz. Gdzie? Właśnie widzę, tam pokażę, Sania, nie, to będzie widać w telefonie. To zdjęcie do niego, patrz, idzie.
A tu dla dziadka, dla Adasia miały być jakieś gołębie. A gdzie dziadek?
Na działce.
Poszedł do gołębi, tak?
Ale duży.
Elfy stoją w korku na Ukrainie, na granicy i dojadą w piątek, czwartek. Taki korek.
A co ma ci przywieźć?
Mikołaj to dzisiaj mówi. Jeszcze tam.
Adaś. Adaś.
Gabrysia, pomóż nam.
Adaś, masz na imię, powiedz Mikołajowi.
Bo dziadek widział się z Mikołajem, ze mną i mówił o gołąbkach.
Go można malować. Adam.
Czwartek, piątek dopiero dojadą, bo elfy nie zdążą. Przekażesz dziadkowi? Dobrze. I masz być grzeczny, bo
Mamo, i patrz, włosy można sobie malować.
dziadkowi strasznie gorąco tutaj.
A to czyje to?
Uchylta sprawiedliwości trochę.
To podejdź tu i powiedz.
Nie, to szuba.